Witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym Państwu pokazać pomysł na piękną i bardzo nowoczesną dekorację. Są to drzewa dekoracyjne. Tutaj akurat mamy drzewa w kolorze białym, obsypane błyszczącym brokatem. Takie drzewko można udekorować w dowolny sposób. Ja przygotowałam dla Państwa dwa przykłady. Pierwsze drzewko ozdobione jest jedynie białymi dekoracyjnymi motylkami z perełkami. Natomiast drugie drzewko przyozdobione jest zawieszkami kryształowymi oraz kwiatami storczyka. Pomysłów na udekorowanie takiego drzewka jest bardzo wiele. Zachęcam do wykorzystania własnych pomysłów. Drzewka można znaleźć na naszej stronie Złoty Anioł. Zapraszam.